Dzień dobry, witam na konferencji prasowej przed meczem Górnik Łęczna Piast Gliwice. Do Państwa dyspozycji jest trener Piasta, pan Waldemar Fornalik. Proszę o zadawanie pytań.
Dzień dobry. Panie trenerze, przed tą przerwą były pewne problemy zdrowotne w zespole.
Dzień dobry.
Czy tu już wyprostowało się to wszystko?
No nie do końca. Można powiedzieć, że jeszcze jeden uraz się pojawił Tomka Jodłowca na treningu. Także jego na pewno nie będzie. Nie będzie również Kuby Czerwińskiego, który jest w okresie rehabilitacji i zmierza to w dobrym kierunku. No i pod znakiem zapytania jest występ też Christophera Widy. Wiadomo, pauzuje za kartki też Chrapek, tak?
Wrócił w międzyczasie Tom Hetley do zespołu, ale czy on wrócił w takiej dyspozycji, że teoretycznie mógłby zagrać w tym najbliższym meczu, czy to jest niemożliwe?
Bierzemy to poważnie pod uwagę. Oczywiście są do załatwienia też jeszcze formalności. Wiemy, że w tej chwili Tom jest zawodnikiem spoza Unii, tak? Więc te procedury <laughs> są trochę inne. Także pracujemy nad tym, aby dołączył do ekipy na sobotni mecz.
A czy to jest tak, że to jest ten Tom, którego znamy, a czy którego pan zna z Piasta poprzedniego, czy tu jest jakoś inaczej, w sensie takim fizycznym?
Patrząc na pierwsze treningi, to jest to ten sam Tom. Nie widzę jak gdyby postępującego czasu, można powiedzieć. Jest to też postać, jeżeli chodzi o mentalność, tak? O zachowania na boisku, o kierowanie pewnymi poczynaniami. Także no, jestem bardzo zadowolony z tego, że Tom do nas dołączył.
Patrząc na tabelę, tudzież na to, że Łęczna jest beniaminkiem, no to pewnie dla kibiców Piasta jest to taka oczywistość, że Piast wygra, powinien wygrać ten mecz i potem już jest zaraz Legia. Jak wy na to patrzycie?
No tak, tylko że tam też jechały drużyny i z założenia dopisywały sobie punkty, ale sami widzimy, że ta liga jest czasami bardzo nieprzewidywalna i to, że ktoś jest na określonym miejscu, generalnie nie powoduje, że te punkty będzie łatwiej wywalczyć. No wiemy, że każdy zespół gra o coś, tak samo Łęczna, no są na tym miejscu, w którym są, ale na pewno nie jest tam łatwo o punkty. No jeden mecz może taki był, gdzie łatwo oddali punkty z Lechią Gdańsk, ale tak to były wyrównane mecze.
To z pewnością dla nich po tej przerwie i po tej, no w sumie no, na ostatnim miejscu są, to taka wygrana z Piastem to byłaby bardzo budująca, prawda?
No, każda wygrana jest budująca dla drużyny, nam też są potrzebne punkty, też chcielibyśmy wygrać i z takim zamiarem pojedziemy do Łęcznej.
A ta przerwa, czy można powiedzieć, że na coś najbardziej pan wykorzystał ten czas? Czy...
No na każdy element po trochę żeśmy zwracali uwagę. Generalnie na pewno defensywa zawsze jest bardzo ważna, ale też staraliśmy się zwracać uwagę na te poczynania w ofensywie, bo wiemy, że w meczu z Wisłą no, w tym elemencie nie najlepiej sobie radziliśmy.
Czy to jest, bo to jest tak jeszcze, za chwilę Legia, potem jest Puchar Polski, da się to wszystko wyłączyć i skupić tylko, jak się zwykle mówi, na tym najbliższym meczu, czy jednak to nie do końca?
Tak. Zawsze tak robimy i tym razem tak samo chcemy zrobić. Nie patrzymy, co będzie dalej, no bo podchodząc później do meczu z Legią, no nie możemy myśleć już o pucharze, o innych meczach, tylko no autentycznie być skupieni na tym najbliższym meczu.
A fakt, że dzisiaj jest troszeczkę później konferencja, pewnie później trening, to znaczy, że Piast przechodzi na czas zimowy, już tak w cudzysłowie mówiąc?
No nie, już w tamtym tygodniu te pojedyncze treningi przesunęliśmy na godzinę 11. No wiemy, że temperatura też się obniża, więc te pół godziny zawsze jest jakiś większy komfort. Zawsze to słońce może wyjść, tak jak choćby dzisiaj, tak?
Czy a Michael, który będzie tutaj następnym gościem po tych, bo i była i asysta, i debiut w lidze, i bramka w lidze, to on jest jakby bliżej tego składu takiego wyjściowego? Czy grał po prostu, bo
No zobaczymy, tak jak mówimy, no mamy młodzieżowców na dobrym poziomie, uważam, i między nimi też jest taka normalna rywalizacja i ten, który będzie w lepszej dyspozycji, wyjdzie na boisko. A to, że też graliśmy dwójką młodzieżowców, to też o czymś świadczy.